Japońską kulturą fascynuje się wiele ludzi. Jedną z bardziej popularnych jej odmian jest manga oraz anime. Sztuka japońskiego rysunku oraz animacji jest niezwykle wyrazista i charakteryzuje się nie tylko jasno określonym stylem, ale także dość specyficzną formą, która ma tyle samo zwolenników, co i przeciwników. Na podstawie wielu serii anime zostało stworzonych już wiele gier, jednak Asura's Wrath jest nieco innym i wydaje się świeżym podejściem do tego tematu. Bohaterem gry jest tytułowy Asura. Jest on w połowie boską istotą, a zarazem jednym z 8 generałów, których głównym zadaniem jest ochrona świata przed ciemnymi istotami zwanymi Goma.
Stand aside, weakling! This one's mine!
Po wygraniu jednej z decydujących bitew, Asura zostaje niestety wplątany w akt zdrady.
What is this?
Imperator ginie rzekomo z jego rąk,
No! There must be some mistake!
a córka Asury zostaje porwana przez jego jeszcze do niedawna towarzyszy broni. Jedyną rzeczą, która pcha bohatera do przodu, to jego wściekłość i furia. Wszystko, o czym myśli, to zemsta oraz odzyskanie własnej córki. Cała opowieść to pomieszanie elementów japońskiej kultury oraz hinduskiej mitologii. Wszystko naturalnie wzbogacone sporą dawką technologicznych wynalazków oraz wielkimi potworami z pogranicza fantazji. Każda z postaci pojawiających się w grze jest wyrazista, co pozwala szybko zorientować się, kto jest kim w zespole. Jak na potężne istoty przystało, poziom mocy bohaterów to grubo ponad 9000, tak więc ich ataki z reguły nie pozostawiają wiele dla wyobraźni. Akcja to słowo przewodnie w grze. Pomimo tego jest jednak parę elementów, które poruszają nieco inne tematy i charakteryzują się pewnym dystansem oraz humorem.
Where are they? Where are my enemies?
Struktura rozgrywki przypomina budowę serialu. W tym przypadku jest to, jak widać, serial anime. Całość podzielona jest na 3 akty. Właściwy epizod poprzedza krótkie wprowadzenie oraz skrót tego, co wydarzy się w danym odcinku. Długość rozgrywki każdego z epizodów także wpasowuje się w tą konwencję. Zabawa trwa w nim około 20 minut.
Główną siłą napędową gry jest oczywiście historia.
You learn fast.
Często podczas scen animowanych musimy wykazać się refleksem przy uderzeniu w odpowiedni przycisk. Choć trzeba przyznać, że jedyne co zyskujemy dobrze trafiając, to większa ilość zdobytych punktów na końcu etapu. Najczęstszymi sekwencjami są momenty, gdy szybujemy w przestworzach i strzelamy zwykłą lub naprowadzaną energią w przeciwników, których rozmiar, jak widać, zawsze jest dość okazały. Choć prócz tych sekwencji występują także pewne wariacje. Drugą są pospolite w grach momenty, gdy pięściami oraz nogami bohater musi rozprawić się z atakującymi go wrogami. Tutaj sprawa jest stosunkowo prosta. Dysponujemy zwykłym oraz mocniejszym uderzeniem, możliwością robienia uników, a w odpowiednich momentach skontrowania ataku przeciwnika. W grze zastosowany jest także swoisty licznik mocy. Pokazuje on energię życiową Asury. Drugi napełniamy zadając ciosy poszczególnym przeciwnikom. Po jego wypełnieniu bohater na moment staje się dużo silniejszy, a jego mocne ciosy nie powodują chwilowego przegrzania się, co ma miejsce, gdy walczymy bez dopalacza. Ostatni służy do osiągania stanu burst. Użycie tej supermocy jest równoznaczne z osiągnięciem jeszcze potężniejszego stanu energii niż zwykle. Zasadą jest, gdy bohater osiągnie ten stan, po zdemolowaniu wroga fabuła gry rozwija się dalej. Warto zauważyć, iż w specjalnym menu możemy wymienić sobie rodzaj licznika, co wpływa na atrybuty bojowe Asury. Czasami mamy do czynienia ze standardowym poruszaniem się bohaterem po świecie gry, jednak są to dość sporadyczne momenty i nie trwają zbyt długo. Koniec etapu uwieńcza podliczenie punktacji oraz przyznanie oceny. Wpływa to na odsłanianie grafik koncepcyjnych, modeli postaci lub scenek przerywnikowych w specjalnym menu. Po skończeniu każdego z epizodów mamy także możliwość ich dowolnego wyboru. Już od pierwszych momentów Asura's Wrath widać, że mamy do czynienia z grą, która stara się za wszelką cenę być bardziej interaktywnym filmem anime, aniżeli tylko grą. Sposób prezentacji wydarzeń, aranżacja scen walki czy w końcu wygląd i animacje bohaterów to najczystszy przykład dobrego, solidnego japońskiego rzemiosła. Poszczególne elementy zręcznościowe są dość krótkie, przez co nie spowalniają zbytnio akcji oraz narracji. Na szczególną uwagę zasługuje animacja twarzy bohaterów.
The time is near.
Podobnie jest też i z głosami poszczególnych postaci.
It wasn't me! Silence! Enough of your lies!
Swoją drogą podkładający głos Asurze aktorzy potrzebowali chyba po nagraniu momentu wyciszenia.
Leave me be! What?
Żeby wszystko było na miejscu, głosy naturalnie są także dostępne w oryginalnej japońskiej wersji.
見事討ち取ってみせい。
Die already!
Aby zrozumieć zamysł twórców, należy na Asura's Wrath spojrzeć się nieco inaczej niż na konwencjonalną grę. Produkcja w porównaniu do tego, z czym obcujemy na co dzień w przypadku innych popularnych gier, oferuje trochę inny rodzaj zabawy. Bilans pomiędzy przerywnikami filmowymi a właściwą grą to mniej więcej 60 do 40 na rzecz przerywników. Dzieje się tak za sprawą tego, iż główną siłą gry jest historia. Gra nie posiada elementów rozgrywki typu zbieranie ekwipunku lub zwiększanie poziomu postaci, które zachęcałyby do powtórnej zabawy. Nie licząc zaliczenia jej na wyższym poziomie trudności oraz odkrycia ukrytego epizodu pokazującego prawdziwe zakończenie gry, całość jest właściwie na jeden raz. Rozgrywka nie należy do jakoś szczególnie trudnych i widać, że taki był zamysł. Elementy akcji nie powinny spowalniać tempa gry, co psułoby efekt filmu animowanego. Trzeba jednak zauważyć, iż twórcy zapowiedzieli wypuszczenie kilku dodatkowych epizodów w dość niskiej cenie. Wszystko to sprawia, iż Asura's Wrath może nie przypaść każdemu do gustu. Zamiłowanie lub chociażby otwartość na sztukę, jaką jest japońska animacja, z pewnością pomaga przy dobrej zabawie.
Useless scum! I'll kill you all! This is why we exist! But all good things must come to an end.
Asura's Wrath jest swojego rodzaju nowatorskim krokiem w dziedzinie łączenia dwóch form rozrywki, jakimi są filmy animowane oraz gry wideo. Jej przyjęcie przez graczy każe sądzić, iż jest to kierunek, w którym warto podążać, jednak jest to formuła nie dla wszystkich. Biorąc pod uwagę koszt gry, można powiedzieć, że 6 godzin tego typu zabawy o prostej mechanice, gdzie większość czasu to przerywniki filmowe, to lekka przesada. Z drugiej zaś dostajemy do rąk coś na wzór 3 sezonów bardzo mocno interaktywnej serii anime, co już nie jest takie straszne. Niewątpliwie Asura's Wrath, jako lekko odmienna produkcja, jest warta sprawdzenia. Kwestia tylko tego, jakiej formy, jak długiej zabawy oczekujemy od gier, które kupujemy.